Z naszej perspektywy trendy w digital marketingu, no jest ich wiele, natomiast jeden, na który bardzo zwracamy uwagę w Performance Group, jest następujący, że pojawia się coraz więcej jakby źródeł treści dla konsumentów, skąd oni mogą czerpać swoją wiedzę o markach. Konsumenci się doskonale w tym odnajdują. Następuje swego rodzaju inflacja danych i ta inflacja danych powoduje, że my jako agencja, jako partner strategiczny naszych klientów, konwertujemy big data w small data, czyli to, aby innymi słowy klient mógł się odnaleźć w tym świecie, w tym gąszczu danych i mógł tą syntezę przekuć na faktycznie efekt biznesowy dla organizacji, którą kieruje, dla brandów, którymi zarządza.
Technologie bardzo zmieniają digital marketing. Myślę, że nawet nie jesteśmy na chwilę obecną w stanie sięgnąć pamięcią do czasów, kiedy technologia jeszcze tak bardzo nie wpływała, a pewnie zaczęło się to od samych początków, kiedy zaczęliśmy wykorzystywać różnego typu rzeczy. Nawet nie mówię tu już o komputerach, tylko wcześniej o technologii związanej z tworzeniem programów telewizyjnych, radiowych, a na chwilę obecną to oczywiście bez dwóch zdań jest kwestia związana ze sztuczną inteligencją. Także można śmiało powiedzieć, że w najbliższej dekadzie nie ma reklamy, nie ma performance marketingu, nie ma w ogóle żadnych działań kreatywnych bez udziału właśnie sztucznej inteligencji i myślę, że to będzie zaprzątało głowy i klientów, ale też samych agencji.
Widzimy taki trend, gdzie cała branża zachłysnęła się troszkę AI-em. Dla nas AI to jest wciąż połączenie AI z ekspercką wiedzą i doświadczeniem i to, aby AI służył coraz bardziej efektywnym rozwiązaniom, które dostarczamy dla naszych klientów i budujemy razem z nimi. Stwierdziliśmy, że pora szerzej zakomunikować do rynku i no, uświadomić naszych klientów oraz potencjalnych klientów, że jesteśmy agencją 360 w obszarze digital marketingu i ten rebranding ma na celu podkreślenie tego naszego charakteru.
E-commerce zdrowotny rośnie szybciej niż rynek, jest to duża dynamika, a trendami, które drive'ują te wzrosty, jest na pewno sztuczna inteligencja, która pozwala nam na hiperpersonalizację oferty do klienta. Jednak zdrowie jest na tyle wrażliwą usługą, że ta hiperpersonalizacja pozwala nam tak dostosować ofertę, która będzie celowana i idealnie dopasowana do naszego klienta, do naszego odbiorcy.